Następny gołąbek jest o numerze sześćdziesiąt sześć zero jeden. Jest to też gołąbek z tej samej rodziny. Jest y, po siostrze poprzedniego gołębia i po samczyku też y, z tych samych gołębi. Wyglądają te gołębie bardzo podobnie. Nie wiem, czy to będzie samczyk, czy samiczka, ciężko powiedzieć. Są to gołębie, które nie idą do pary tak szybko, nie gruchają tak wcześnie, jak, jak niektóre gołębie z niektórych ras. One raczej są takie mrukowate, ale mają przepiękną budowę, mocne plecy.
Tylko drodzy hodowcy pokażę, jak wygląda skrzydło tego gołębia. Właśnie panie Zbyszku, można czy lewe, czy prawe pokazać. Bardzo piękny gołąb, pstry, samczyk, bardzo masywny. E,
No, na tego samczyka to, to bym...
samiczka.
Może być to samiczka, bo ja tutaj później pokażę matkę jego. On jest bardzo podobny do matki. Może to być też i samiczka.
Okej, no.
Jest, no,
Mi ta nosówka trochę tak może faktycznie troszkę dała, chociaż no na samicę. Pan, panie Zbyszku, znając tą linię też, rodzinę, to też.
ja znam tą rodzinę i wiem, że może to być samiczka.
Także drodzy hodowcy, kolejna pozycja.
No.
W takim razie będzie to samica zaznaczona na aukcji. Także drodzy hodowcy,
No. Myślę, myślę, że raczej, raczej samiczka.
także drodzy hodowcy zapraszamy. Kolejna pozycja.
No.
Numer gołębia jeszcze tylko na sam koniec.
sześćdziesiąt sześć zero jeden.
sześćdziesiąt sześć zero jeden. Kolejna propozycja. No gołąb faktycznie w intensywnym okresie pierzenia, lecz jak drodzy hodowcy widzicie, jak widzicie już drodzy hodowcy, gołąb, dwie ostatnie balotki do zrzucenia.
Tak, potężny gołąb. Są to, tak, ten ma akurat trzy.
Trzy. Także zapraszamy drodzy hodowcy.